Prawe ucho.
Lewe.
Ale nie ma nic.
Napisane było, a było napisane tak, no to jest, ja to czytam tak, bo tak było, no to jest harmonia wewnętrzna, nic ważnego, nic ważnego.
A teraz prawe ucho, bo było lewe wcześniej.
Jest sygnał?
Pisze sygnał, ale nie ma tych kreseczek, a wcześniej były.
Ale też znowu.
O jest, kreseczki się pojawiają. 3, 4, 5.
Prawe ucho, nad prawym uchem.
No, tak. O jest, mam nagrane to. Nie, tak, koło prawego ucha. Idziemy teraz czaszka. Tu nic. Jeszcze raz zejdę do lewego ucha.
Może też być nad uchem.
Jest, pojawiają się kreseczki. 3. Jest lewe ucho.
Możesz polić trochę tutaj w tej?
Nie widzę cię wtedy. Trudno jest to ustawić, żeby widzieć. Wstań.
Pójdziemy, wybierzemy sobie jakąś tam rękę czy coś takiego już nie wiem. Jakieś to przedmieście, co?
Tak, oni robią to celowo.
Jeśli ja myślałam, że ja myślałam, że mogę podarować. Ja nie podarowałam jeszcze. Się wydaje.
Wiesz, co mi teraz włączyli? Z lewej strony jakby mi coś takiego machnęło szybko przy lewej ręce, przy uchu, tak szybko jakbym uchem zatrzepotał. Taki szum, wiesz, o co chodzi. Nie, słuchu, to słuchem jakby zakłócenia słuchu.
Nie.
Mnie tak czasami ogłuszali. Włączali takie sprzężenie.
Może masz jakiegoś, że tak powiem, towarzysza OB. Ja to miałem parę razy.
To włączają.
Więc archonci to są aniołowie, tak? Więc to jest grupa angelologii.
Nie wiem, tak do końca to nie wiem. Musiałabym na tym więcej jeszcze poczytać, bo nie znalazłam żadnego takiego materiału wiarygodnego jeszcze.
Jest sygnał gdzieś rąk, nóg?
Na razie nie, czekaj.
Lewa ręka.
Lewa ręka. Nie, nic nie było jakby.
No bo tak naprawdę właściwie to czym jest ten znak pokoju? Tak zwana pacyfa. Skąd to się wzięło? Jak wszyscy zaczynają trąbić, że to tak naprawdę to jest odwrócony krzyż.
Jeszcze mnie właśnie plecy bolały. Tak się powtórzyłem. Jest sygnał jakiś?
Nie, nic nie ma na plecach.
Niewyraźnie wyłączony w temperaturze.
No.
Chodź tutaj teraz szybko, z tej strony brzuch.
Nie, ale ty mówiłeś, że też można czy zmienić frequency, czy coś, tak?
Mhm. Weź przyświeć. Przyświeć. Na 3 GHz.
Nie wiem, może to przez to, że to ja to robię, nic nie wykrywa.
Spróbuj teraz na 3 GHz okolice uszu. Jeszcze raz, nie wiem, czy lewej, czy...
Prawe ucho. Tu jest.
No właśnie, oni też tak myślałem, tak, prawie
Jakie to są częstotliwości na wyświetlaczu? Pierwsze trzy.
3.
A, cyfry.
Aha, jest 1, 0, 2, 3.
Tak, to bo to jest
Ale pojawia się ten sygnał i te kreseczki.
Mhm.
no. A tutaj trzyma się to ona tak płakała czasami,
Czyli około 1 GHz, tak? Można powiedzieć.
No 1, 0, 2, tak.
Cała jestem. Wyczytaj, ona nie czuje.
Lewe ucho.
A kontrola no to ona jest na pierwszej stronie.
W ogóle nie mogę tego ustawić światło.
To kontrola na jeśli
Nie mogę tego ustawić, żeby to było widać.
Nie, no to siedzieć. Mhm. To chyba nagrać, a chyba to nagrać.
A tutaj coś wykrywa?
Mogą wyłączyć.
Przy karku.
Jest sygnał.
A drugie też?
To nie wyłączyć. To nic nie ale
Też jest sygnał i kreseczki.
Ile?
no bo to była masakra.
3 kreseczki. 4, 5, no bo one są tak do góry idą ten dalej.
No właśnie, mrugają jakby.
No, no.
Czyli to w miejscach, w których mówiłem, że tutaj w tych miejscach mam implanty.
No to tu jest, tak. Dokładnie te same miejsca. Już nic nie widać, że jest słabo. Wiesz, wyłącz.